No, dzień dobry. Właśnie o, tutaj ścierkę dostałem, właśnie paczkę. O. Drogi majorze, przysyłam ci te skromne dary do testu. Nie często tu nikogo. Nawet Krzyśka w środku. Są kandony. Korzystaj je. Nie do ciebie, do skóry. Uważaj przy żądłeniu. Żądłeniu. To błąd jest. A potem mówił, że ja alfabeta. Pozdrowienia. Wielki fan. Bezrobotny. Montaż Gdańsk. Filip. A i dziękuję. O, tutaj gąbka. Tu kisiele. O, chińska zupka. A tu chrupki. O, sos. O, świeca. Tu konserwa. Pasztet kronowy. O, papryka. A tutaj sardynki. O, zupka chińska. O, dziękuję. O, tu też zupka. A tu galaretka. O, przyprawa. Papryka ostra. O.
A tu to też przyprawa do kurczaka. O. O, raz, dwa, trzy. Trzy prezerwatywy. A tu jeszcze jedna. No i tu jeszcze jedna. I serdecznie dziękuję. A i chciałem jeszcze właśnie powiedzieć, że banujecie non stop. O, sobie można sobie tutaj. Co wam to daje? Kto to was namawia, żeby o, prezerwatywy. No i ogółem chciałem powiedzieć, że będzie znowu nowy kanał. Jak to właśnie jest, to ja nie wiem. Co wam to daje, te właśnie banowanie, coś wypisywanie? Prawa autorskie to moje są właśnie prawa autorskie, a nie twoje. Ja nagrywam, ja wrzucam na swój kanał, a ty wypisujesz jakieś głupoty. To właśnie nie powinno być tak. I na ten temat właśnie to chciałem powiedzieć.